Dzień dobry Państwu. dwudziestego siódmego marca tego roku brałem udział w wykładzie, który przeprowadził profesor Robert Gwiazdowski w auli Uniwersytetu w Białymstoku na Wydziale Prawa. Dzisiaj chciałbym skomentować ten wykład. Tak więc mój komentarz nie będzie dotyczył sensu stricto spraw politycznych, jakichś zamachów, przetasowań personalnych w Sejmie, relacji między partiami, między PiS-em a P O, między Kukizem a PiS-em. Będzie dotyczył wykładu profesora Roberta Gwiazdowskiego. Wbrew pozorom, drodzy Państwo, jest to bardzo ważna sprawa, dlatego że to właśnie ludzie wykształceni, którzy skończyli uniwersytety i poli-, politechniki, piastują stanowiska w państwie, w administracji, w przedsiębiorstwach prywatnych i w samym rządzie. Temat tego wykładu brzmiał: podatki mają swoje konsekwencje. Drodzy Państwo, sprawdziłem notę biograficzną tego pana na Wikipedii. Tam jest wpisane, że jest doktorem habilitowanym. Nie ma wzmianki, że jest profesorem. Być może nie wpisano jeszcze mu no, w notce biograficznej tytułu profesora. Nie jest to aż tak istotne, dlatego że tytuły naukowe typu doktor, profesor, właśnie po co one zostały wymyślone? Po to zostały wymyślone i po to osoby zatrudnione w wyższych szkołach te tytuły robią, bo za to dostają więcej pieniędzy, tak? Czyli podatki mają swoje konsekwencje. Im więcej taki doktor, profesor zarabia, tym większe płaci podatki. Otóż y, sposób prowadzenia y, tego wykładu i tej prelekcji, drodzy Państwo, nie ma nic wspólnego z wyższą uczelnią, z uniwersytetem. Ja z tego wykładu profesora Roberta Gwiazdowskiego absolutnie nic się nie dowiedziałem, wręcz przeciwnie, on moje wiadomości, które posiadam na temat ekonomii, on moje wiadomości obniża. Dlatego, że wykład jego był prowadzony w konwencji gawędy. Odpłynął w szesnastym wieku do Stanów Zjednoczonych osadnicy z Wielkiej Brytanii na statku Mayflower i zastanawiają się, gawędzą, jakie będą płacone tam podatki. Ot Monteskiusz napisał coś na temat podatków. Tamten znowu jakiś wykładowca ekonomii Hayek, Friedman albo szkoła austriacka, Mises powiedzieli coś na temat podatków i on to przytacza. Drodzy Państwo, omówienie tego tematu pod tytułem Podatki mają swoje konsekwencje jest bardzo proste. Wystarczy wpisać w goglach takie hasło: Piramida Rothschilda. I mamy piramidę, na której są różnego rodzaju grupy ludzi. Najniżej, i jest to podstawa tej piramidy, na której ta piramida y, stoi, znajdują się ludzie, którzy wytwarzają produkt krajowy brutto. Pracują albo na umowę zlecenie, na umowę o pracę lub na czarno. I właśnie ci ludzie, czyli gro społeczeństwa, płaci najwyższe podatki. Im wyżej w tej piramidzie y, znajduje się jakaś osoba, aż do szczytu, tych podatków nie płaci. Proszę sobie wyobrazić, że ta gawęda osoby absolutnie nieprzygotowanej do prowadzenia wykładu na temat ekonomii, na temat podatków, była do tego stopnia hipnotyzująca dla słuchaczy, że nie zauważyli tak naprawdę, o czym ten facet mówi. On pokazał rysunek osiołka, który ciągnie za sobą wóz towarów i ten wóz towarów jest tak obciążony, że ten osiołek aż został podniesiony, drodzy Państwo, yy, przez ten wóz, czyli osiołek do góry swoimi nogami wierzga, a wóz towarów przeciąża. Osiołek w powietrzu wisi. I co ten profesor Robert Gwiazdowski dalej na temat podatków mówi? Otóż oczywiście powiedział to, co wszyscy wiedzą, że są wysokie, że są uciążliwe, ale pokazuje swoją propozycję dotyczącą podatku dochodowego dla osób prawnych, czyli C I T u. I postuluje podwójne opodatkowanie, czyli jeszcze tego osiołka, drodzy Państwo, wyżej do góry podnieść. I tego słuchacze nie widzą, nie analizują w ogóle, co ten pan mówi, tylko zachwyceni są jego retoryką, modulacją głosu, ach, to tamto. Postuluje wprowadzenie podatku obrotowego w wysokości jeden do dwóch procent dla osób prawnych, czyli spółek. Dodatkowo podniesienie tego podatku dochodowego, który jest z dziewiętnastu do dwudziestu pięciu procent. Czyli puenta jego wykładu jest taka, że podatki mają swoje konsekwencje, bo przeszkadzają, a jednocześnie ja dla Was proponuję jako były pracownik Rady Nadzorczej zusu i doradca różnych ministrów podniesienie jeszcze wyżej tych podatków, żebyście jeszcze więcej, drodzy Państwo, płacili. I tego sala słuchaczy nie zauważa. Ten pan jest profesorem, czyli pracuje na uczelniach państwowych. Uczelnie państwowe są opłacane z podatków. Mało tego, jest pracownikiem Fundacji Adama Smitha, współpracuje z innymi fundacjami zachodnimi, czyli bierze pieniądze od banków. Oprócz piramidy Rothschilda, musicie wiedzieć, na tej piramidzie wyżej znajdują się banki. I to właśnie pieniądze z podatków płyną, drodzy Państwo, do banków. Pieniądze tak naprawdę y, zbierane są dla systemu bankowego i do tego celu służy Urząd y, Skarbowy. Otóż nie przypadkiem ludzie, którzy nie mają kwalifikacji zawodowych, nie mają kwalifikacji y, finansowych, bankowych, a byli politykami w Polsce, dostali pracę w banku Goldman Sachs w Londynie. Mówię na przykład o dwukrotnym prezydencie Rzeczypospolitej Polskiej Aleksandrze Kwaśniewskim, obecnie prezydent Warszawy Hannie Gronkiewicz-Waltz, a później dyrektorze Narodowego Banku Polskiego, Kazimierzu Marcinkiewiczu, byłym premierze Rzeczypospolitej Polskiej z ramienia PiSu. No drodzy Państwo, Trzeba powiedzieć jasno i wyraźnie. Banki korumpują polityków, żeby ci zaciągali jak najwyższe długi dla państwa, a później, żeby te długi były spłacane w nieskończoność ze zbieranych podatków. I dlatego po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, co się stało w Polsce? Wprowadzono nowe podatki i konsekwencje są takie, że społeczeństwo jest ubogie. Wprowadzono V A T, wprowadził go agent N K W D, potem U B, Tadeusz Mazowiecki, razem ze swoim agencikiem Bolkiem i całą resztą przekupnych ludzi ze służb specjalnych P R L u. Dzisiaj ten V A T to dwadzieścia trzy procent, akcyzę i inne podatki dodatkowe pochodne. Czyli wniosek jest taki, że system polega właśnie na tym, żeby podatki zbierać dla banków, a Polska obecnie jest terytorium zarządzanym przez konsorcjum różnych banków, przede wszystkim przez, drodzy Państwo, korporację bankową City of London Corporation, czyli niezależne, suwerenne państwo położone w centrum Londynu, które ma swoją flagę, swój hymn, swój parlament wewnętrzny, swój system podatkowy, swoich przedstawicieli, swoją siłę zbrojną i swego przedstawiciela w parlamencie Wielkiej Brytanii. Jest oddzielnym państwem, a ma swego przedstawiciela, który nie pochodzi z wyborów jednomandatowych w Wielkiej Brytanii, a jest delegowany przez City of London Corporation do parlamentu Wielkiej Brytanii, żeby bronić interesów właśnie City. I właśnie o tym, o piramidzie Rothschilda, o suwerennym, niezależnym państwie City of London, o, o tym, że system podatkowy y, służy do zasilania zysków banków, o tym ten pan Robert Gwiazdowski absolutnie na wykładzie nie wspomniał. Nawet nie, drodzy Państwo, zaznaczył, że tego typu zagadnienia istnieją. Dlatego jego wykład na temat podatki mają swoje konsekwencje po prostu oceniam jako kpinę i żart z bardzo poważnego tematu. Dlatego, że od systemu podatkowego zależy system rozwoju gospodarczego państwa, ekonomii i w ogóle polityka państwa. Najwyższe podatki na świecie w tej chwili mamy gdzie? W Europie. I właśnie dlatego mamy w Europie zalew imigrantów. Ale nie dlatego, że ci imigranci mają płacić najwyższe podatki. Oni przyjeżdżają tutaj żeby dostać socjal. Społeczeństwa europejskie są duraczone, lewaczone właśnie dlatego, bo te wszystkie organizacje lewicowe są opłacane przez bankierów. To samo mamy w Polsce. Fundacja Batorego na przykład opłaca różnego rodzaju teatry, których zadaniem jest wystawianie sztuk lewackich, które obrażają na przykład religię rzymskokatolicką, ogólnie chrześcijańską, bo znieważają Jezusa Chrystusa. Wszystkie organizacje lewackie żyją z pieniędzy bankierów i ich zadaniem jest duraczenie. Po to, żeby była awantura o to, że demonstracja idzie, drodzy Państwo, tą uliczką, a nie tamtą uliczką przed płonącą tęczą, która postawiona jest dla prowokacji przed Kościołem Zbawiciela w centrum Warszawy. I po to to jest robione. A nie było tematu w dyskursie publicznym, że właśnie w Europie, że właśnie w Polsce między innymi są najwyższe podatki w Europie. Oprócz duraczenia lewactwem, po to sprowadza się imigrantów do Europy, żeby społeczeństwo miało inny problem w dyskursie niż to, że jest okradane przez system podatkowy na rzecz y, banków. U nas podatek dla osób, drodzy Państwo, fizycznych, najwyższa stawka to jest trzydzieści dwa procent. Ale już w tej Szwecji, która sprowadziła trzy miliony imigrantów z Afryki, Bliskiego Wschodu, podatek dla osób fizycznych, to najwyższa stawka to jest pięćdziesiąt sześć procent. Tam, gdzie są najwyższe podatki, tam mamy najwyższe lewaczenie, najwyższy stopień finansowania lewackich organizacji, a kanały telewizyjne, stacje telewizyjne w ręku finansjery dają dla nich zielone światło, żeby duraczyć społeczeństwo, bo głównym problemem społeczeństwa jest to, że jest okradane w podatkach. I wytłumaczę to Wam na prostym przykładzie. Za komuny, żeby kupić mieszkanie, dostawało się kredyt. dwadzieścia pięć procent to musiał być Wasz wkład własny, siedemdziesiąt pięć procent wartości mieszkania dostawaliście w kredycie. I teraz ten kredyt, te siedemdziesiąt pięć procent wartości mieszkania dostawaliście na trzyprocentowy, yy, drodzy Państwo, kredyt przez trzydzieści lat. trzy procent ze swoich dochodów mieliście płacić przez trzydzieści lat. A teraz sobie wyobraźcie, że zamiast zbierać na mieszkanie te trzy procent, tak, to płacicie dwadzieścia pięć procent przez te trzydzieści lat, dwadzieścia trzy procent przez yy, podatku V A T przez te trzydzieści lat dodatkowo dla Skarbu Państwa. Zamiast zbierać na swoje mieszkanie, tak? Płacicie więcej, niż byście, drodzy Państwo, płacili te trzy procent ze swoich dochodów rocznie, zbierając przez te trzydzieści lat swoich dochodów. A teraz w tym wasz, waszym życiu musicie nazbierać i na mieszkanie, i na te podatki. To jest właśnie główny problem. I z tego wynika jeszcze inny problem. Problem prekariatu. Otóż brytyjski profesor Guy Standing stworzył y, nowe pojęcie klasy społecznej. Prekariat. Od angielskiego słowa y, precarious, niepewny. Kiedyś byli robotnicy i robotników nazywano proletariatem. A prekariat to też są ludzie pracy, którzy pracują, tylko ich pozycja y, społeczna jest jeszcze niżej niż robotników. Nie są pewni swojego zatrudnienia. Nazwane to jest elastycznością rynku pracy, czyli nie mają umów o pracę albo mają umowy śmieciowe, nie mają zagwarantowanych y, praw socjalnych, nie są pewni swojej emerytury, nie, nie mają gwarancji y, pracy, płacy, wreszcie nie mają swoich przedstawicieli y, w parlamencie, w Sejmie, którzy by walczyli o ich prawa y, gospodarcze, polityczne, społeczne, tak? No taką sytuację mamy w Polsce. Ci wszyscy prekariusze nie potrafią utworzyć swojej partii politycznej, żeby reprezentowała ich interesy. I teraz co roku, kiedy zbiera się na przykład y, grupa najbogatszych ludzi y, świata, określana y, jako grupa Bilderberg, od nazwy hotelu, y, w którym po raz pierwszy w latach pięćdziesiątych odbyła pierwsze spotkanie, oprócz tematów stałych, to znaczy cen na ropę, gaz, prąd, mamy też temat stały prekariat, czyli jak zarządzać ludźmi, żeby ten prekariat nie zbuntował się, nie zażądał swoich praw, nie zażądał udziału w rynku. Czyli rozmawiają o tym, jak was, innymi słowy, trzymać za ryj. I Kończąc swój komentarz na temat wykładu profesora Roberta Gwiazdowskiego, powiem tylko tyle, że albo stan polskiej kadry profesorskiej świadczy o jej głupocie i dyletanctwie, albo świadczy o tym, że jeżeli bierze się pieniądze z różnych fundacji, z różnych banków, pracuje się dla rządu, pracuje się dla zusu, to nie będzie się, drodzy Państwo, krytykowało systemu i ujawniało faktu, że właśnie płaci się te podatki nie na utrzymanie wojska, policji, armii, nie na nasze emerytury, tylko płaci się je na utrzymanie banków. Bo jeżeli obecnie, w chwili obecnej dwadzieścia pięć procent wpływów budżetowych, czyli podatków, a nawet zysków spółek Skarbu Państwa jest, drodzy Państwo, oddawane w Polsce, dwadzieścia pięć procent tego, co jest w Skarbie Państwa, oddawane jest co roku dla banków jako pod pretekstem spłaty mm, zadłużenia, jako odsetki od odsetek. I o tym profesor Gwiazdowski, o tej patologii nie wspomina na swoim wykładzie, to moje pytanie do Was, jaki wykład na temat podatków ten człowiek przeprowadził? Nie warto oglądać, yy, drodzy Państwo, wypowiedzi z udziałem tego pana, dlatego że nie ma w jego wypowiedziach absolutnie nakreślenia całości funkcjonowania gospodarki, ekonomii właśnie przez pryzmat podatków, dlatego że ten pan najważniejsze informacje ukrywa, nie wspomina o nich, dlatego że gdyby dotarło to do ludzi, że są po prostu okradani, oskubywani przez grupę biznesową, która zajmuje się bankowością, nie byliby chętni do płacenia podatków. Mało tego, istniałaby możliwość zorganizowania się społeczeństwa politycznie pod szyldem partii, żeby anulować te długi ustawą, ponieważ to jest wszystko robione sztucznie przez ludzi, którzy są kupowani, po prostu kupowani za łapówki, krótko i na temat, przez banki, po to, żeby rabować społeczeństwo przez system podatkowy. I wtedy doszłoby do sytuacji, że żadna złotówka zebrana z podatków nie mogłaby być wydana na inne cele niż została, drodzy Państwo, zebrana. A żeby dodatkowo Wam uświadomić, że właśnie tak jest, że Polska jest zarządzana przez konsorcjum różnych banków, przede wszystkim przez y, państwo bankowe City of London Corporation, położone w centrum Londynu, to o tym świadczy sprawa yy, z, związana z Aleksandrem yy, Kamińskim i szefem, byłym szefem C B A yy, Kamińskim. Kiedy Kamiński dostał yy, trzyletni wyrok, drodzy Państwo, yy, za ujawnienie afery Kwaśniewskiego z nierozliczonymi yy, jego zyskami i nieruchomościami od sądu pod pretekstem, że przekroczył swoje uprawnienia. Przypominam, że Mariusz Kamiński, yy, wtedy szef yy, C B A, miał wszystkie wymagane dokumenty i spełnił wszystkie formalności, łącznie z pieczątką yy, ministra sprawiedliwości Zbigniewa Ziobra, Ziobry, który udzielił mu, drodzy Państwo, pełnomocnictwa na dokonanie podsłuchów Aleksandra Kwaśniewskiego i jego żony Jolanty Kwaśniewskiej i na tej podstawie wszczął sprawę karną przeciwko Kwaśniewskim. I ta sprawa została, drodzy Państwo, umorzona. Ona do dzisiaj nie jest przez prokuraturę prowadzona. Jak ważny jest system bankowy, który decyduje o wysokości podatków? O tym, drodzy Państwo, mówi też Pismo Święte. Przez całe tysię-, tysiąciolecia najwyższym podatkiem było dziesięć procent, czyli dziesięcina. I to zostało zmienione po rewolucji francuskiej, kiedy władzę na świecie zaczęli przejmować bankierzy. Przeczytam Wam krótki fragment. Ty będziesz pożyczał wielu narodom, a sam u nikogo nie zaciągniesz pożyczki. Pan umieści cię zawsze na czele, a nie na końcu. Zawsze będziesz górą, a nigdy ostatni. Bylebyś tylko słuchał poleceń Pana, Boga swego, które ja ci dziś nakazuję pilnie wypełniać. Nie odstępuj od słów, które ja ci dziś obwieszczam, ani na prawo, ani na lewo, po to, by iść za cudzymi bogami i służyć im.
Będziesz pożyczał innym, a sam nigdy nie weźmiesz pożyczki. Sprzedaż polskiego systemu bankowego na początku lat dziewięćdziesiątych, słynna nocna zmiana, usunięcie rządu Jana Olszewskiego, który nie chciał prywatyzować systemu bankowego w Polsce, została, drodzy Państwo, zrobiona właśnie dlatego, żeby system bankowy w Polsce sprzedać za dziesięć procent jego wartości rynkowej. I w tym ręce maczali właśnie Kwaśniewski, Miller, Balcerowicz, Suchocka, cała lewica, która z tego, co miała, łapówki. I o tym pan profesor Robert Gwiazdowski niestety na temat tego zjawiska nie wspomina. I taka jest wartość jego wykładu. Ale jak ma on o tym wspominać, skoro współpracował i pracował razem z Leszkiem Balcerowiczem? Wszyscy ludzie, którzy zatrudnieni są właśnie na katedrach ekonomii, katedrach prawa, nasza inteligencja nie będzie się wypowiadała, drodzy Państwo, w wykładach typu ekonomia, typu prawo, typu historia przeciwko systemowi, bo straci po prostu pracę na tych uczelniach, straci pieniądze z podatków waszych. I taka jest wartość tej inteligencji. Wartość tej inteligencji jest taka, że w mordach katyńskich zamordowano siedemdziesiąt osiem procent polskich profesorów, dwadzieścia siedem procent polskich inżynierów, pięćdziesiąt sześć procent polskich lekarzy. Zamordowano inteligencję i został tylko prekariat, bo nawet nie ma w tej chwili proletariatu. Robotnicy, którzy strajkowali w Stoczni Gdańskiej w latach osiemdziesiątych, mieli większe prawa jako pracownicy niż wy dzisiaj macie. A to, że dziedziczy się, drodzy Państwo, swój status materialny, dziedziczy się swój status tym samym społeczny, udowodnię Wam na podstawie artykułu ze źródła Quartz, dostępnego w internecie. Lista najbogatszych rodów Florencji bez zmian od sześciuset lat. Florencja, miasto we Włoszech, słynne z baroku, z renesansu, z bankierów Medici. Florencja, najbogatsze miasto Europy w okresie średniowiecza i renesansu, rozpoczęła swój okres świetności mniej więcej sześćset lat temu, kiedy miastem zaczął rządzić ród Medyceuszów, czyli Medici. Doskonała lokalizacja tego ośrodka handlowego na drodze z Francji do Rzymu sprawiła, że wiele tamtejszych rodzin dorobiło się astronomicznych fortun, a jak pokazują najnowsze badania dwóch włoskich ekonomistów, od piętnastego wieku niewiele się pod tym względem zmieniło.
Analizę przeprowadzili Guglielmo Barone i Sauro Mochetti. Postanowili oni dokładnie przerobić spis podatków z tysiąc czterysta dwudziestego siódmego i dwa tysiące jedenastego roku. Okazało się, że najbogatsze rodziny z końca średniowiecza do dzisiaj pozostają na szczycie bogaczy w czasach współczesnych. Na podstawie spisu podatków sprzed sześciuset lat i obecnego doszli do wniosku, że ta sama grupa ludzi nadal znajduje się na szczycie. Nie udałoby się udowodnić tego, gdyby nie fakt, że niedawno dokonano digitalizacji danych podatników florenckich z tysiąc czterysta dwudziestego siódmego roku, nazwiska, wykonywane zawody, wysokość zarobków, wielkość majątku. dziewięćset nazwisk z ówczesnego spisu ludności przetrwało do dziś, obejmują one ponad pięćdziesiąt dwa tysiące osób. Z pracy wynika kilka ciekawych wniosków. Potomkowie trzydziestu trzech procent najlepiej zarabiających w tysiąc czterysta dwudziestym siódmym roku ma dziś większe szanse na bycie dobrze sytuowanym niż pozostali obywatele.